Cześć! Tu Arek z Eko House. Wielu z Was zastanawia się, jak radzi sobie przydomowa biologiczna oczyszczalnia ścieków, gdy nagle zabraknie prądu. To ważna kwestia, szczególnie na terenach, gdzie przerwy w dostawie energii zdarzają się częściej. Gdy brakuje prądu, kompresor przestaje pracować, a to właśnie on odpowiada za napowietrzanie i utrzymanie aktywności mikroorganizmów, które oczyszczają nasze ścieki. Bez stałego dopływu tlenu procesy tlenowe spowalniają, co może tymczasowo obniżyć skuteczność całego systemu. Na rynku dostępne są oczyszczalnie wykorzystujące pompy mechaniczne do odprowadzania oczyszczonych ścieków poza oczyszczalnię. Na pierwszy rzut oka wydaje się to praktyczne, prawda? Problem pojawia się jednak, gdy zabraknie prądu. Pompy, jak każde urządzenie elektryczne, przestają działać, a odpompowywanie ścieków staje się niemożliwe. W takiej sytuacji korzystanie z oczyszczalni może być całkowicie zablokowane. Dlatego w Eko House stawiamy na biologiczne oczyszczalnie ścieków V H, które działają w systemie przepływowym. Co to oznacza dla Ciebie? Nawet bez prądu nowo napływające ścieki wypychają te już oczyszczone, dzięki czemu system nadal działa. Pamiętaj jednak, że przy dłuższej awarii prądu, trwającej ponad tydzień, efektywność biologicznego oczyszczania spada. W skrajnych przypadkach może być konieczny restart oczyszczalni. Na czym polega taki restart? To opróżnienie systemu, dokładne oczyszczenie i ponowne uruchomienie zgodnie z instrukcją. W Eko House zawsze podkreślamy, jak ważna jest regularna kontrola i konserwacja przydomowych oczyszczalni ścieków. Dzięki temu minimalizujesz ryzyko problemów i zapewniasz ciągłość działania systemu. Masz pytania? Odwiedź naszą stronę internetową lub skontaktuj się z nami bezpośrednio. Zadbajmy wspólnie o Twoją oczyszczalnię.